Cześć kochani, witam wszystkich spod znaku Koziorożca w czytaniu na czerwiec dwa tysiące dwudziesty czwarty. Moi drodzy, dzisiejsze czytanie, tak jak zwykle, zaczniemy od kart wyroczni. Tu już mi jedna karta wyskoczyła. Później przejdziemy do kart um, Tarota i zrobimy rozkład dla singli, um, potem dla osób w związkach, następnie praca, kariera, finanse e, i na samym końcu duch i emocje. Moi drodzy, dzisiejsze czytanie jest trochę inne niż zazwyczaj, bo jest takie bardziej w formie podcastu, bez wizji, bez tego, co, co zazwyczaj widzicie, czyli kart na stole. Z racji tego, że w tej chwili nie mam stołu, <laughs> jestem w trakcie przeprowadzki, remontów i takich a, przedsięwzięć, wzięć, o, nieważne. No i najzwyczajniej w świecie po prostu nasza sceneria jest troszkę inna, natomiast mam nadzieję, że wyrobię się i czytania lipcowe będą już w nowym miejscu, na świeżo, z nową energią. No mam nadzieję, że Wam też się spodoba. Pamiętajcie o tym, że czytania, które są dodawane na YouTube'a czy na jakąkolwiek inną platformę, są to czytania ogólne, nie zawsze będą z Wami rezonowały, rezonowały z Waszą sytuacją, dlatego też warto zerknąć na swój ascendent, znak księżycowy i Wenus, tak żeby mieć takie szersze pojęcie sytuacji, żeby nie skupiać się tylko i wyłącznie na znaku słonecznym. No dobra, e, zaczynamy od kart wyroczni mm, i tutaj pojawia nam się e, karta myśliciela. E, mam nadzieję, że nie takiego nadmyśliciela, czyli, czyli osoby, która będzie rozkładała każdą, nawet najmniejszą sytuację, każde słowo, które ktoś do Was powie na takie drobniutkie części, bo to też nie o to w tym wszystkim chodzi, chociaż patrzę na tutaj na wróżkę, która się pojawia na tej karcie i mam wrażenie, że Wy tutaj, no coś będzie Wam mocno zaprzątało głowę. Myślę, że ktoś, bo tutaj widzę też twarz, więc bardzo możliwe, że jakaś osoba po prostu wejdzie Wam mocno mocno do głowy i nie będziecie mogli przestać o niej myśleć. Oby to były takie pozytywne myśli, chociaż mam wrażenie, że jednak ta wróżka nie jest taka przeszczęśliwa, raczej wygląda bardziej na taką lekko zasmuconą, zmartwioną, więc może czyjaś sytuacja życiowa albo czyjeś słowo po prostu Was zabolą, wpłyną na Was w taki sposób faktycznie, no, budzący, budzący dużo zastanowienia. Mamy też liczbę czterdzieści cztery, przepraszam, czterdzieści cztery, dwie czwórki, więc mamy tutaj te liczby nasze anielskie. Um, może czterdzieści cztery, może czwórka jest dla Was znacząca, może urodziliście się czwartego, może macie czterdzieści cztery lata, może po prostu będziecie dużo tych czwórek widywali na swojej drodze. cztery plus cztery daje nam ósemkę, czyli tą naszą pętelkę nieskończoności. E, jeżeli jesteście numerologiczną ósemką, to też może być Wasze czytanie. Albo urodziliście się ósmego, albo właśnie będziecie widzieć czwórki czy ósemki, to mogą być właśnie Wasze znaki na ten miesiąc. Zobaczmy w takim razie, jak to wygląda, jeżeli chodzi o miłość i dla singli.
Zobaczymy, co tutaj ciekawego się u Was dzieje właśnie na tej płaszczyźnie romantycznej. No, jestem bardzo ciekawa, bo, no, bo tutaj ten myśliciel jest taki zadumany, może właśnie o kimś myślą nasi single. Mamy sąd ostateczny, mhm, jako pierwsza karta tutaj. I tutaj też mamy e, dwie jakby dziesiątki, a na tej karcie jest to w cyfrach rzymskich oczywiście, więc no, bo sąd ostateczny, ostateczny jest dwudziestką, więc mamy dwie dziesiątki, więc też ten iks iks, tu mamy cztery, cztery, więc takie repetytywne mm, cyfry, czy tam liczby nam się pojawiają. E, Królowa Mieczy. Mhm. I dziesiątka, znowu dziesiątka, znowu dziesiątka, tylko tutaj już jakby e, numerami, mm, zwykłymi cyframi arabskimi, więc, e, więc e, ta dziesiątka różdżek nam się pojawia tym razem. Powiem Wam tak, ja, jeżeli chodzi o singli, mm, to widzę taką energię, że Wam na kimś bardzo zależało, myśleliście, że może to jest to, zaczęliście, zaczęliście mieć jakieś uczucia e, względem tej osoby, mm, ale najzwyczajniej w świecie, ach, najzwyczajniej w świecie teraz widzicie to wszystko tak przejrzyście. Teraz dostrzegacie tę sytuację w taki sposób, że okej, no widzę, że nic z tego więcej nie będzie, że to może być... I w ogóle chciałam powiedzieć, że teraz zobaczyłam na procent mojej baterii jest siedemdziesiąt siedem, więc znowu mm, mamy podwójne cyferki. To, tego jest bardzo tutaj dużo, więc tych synchroniczności możecie naprawdę doświadczać w czerwcu więcej niż, no, niż ustawa przewiduje. Ale dobra, wracając do tematu. Patrząc tutaj na te karty, ja widzę tutaj taką przejrzystość tego, że okej, wiem na czym stoję, w końcu wiem na czym stoję. W końcu e, pozastanawiałem się, w końcu przemyślałem bardzo dużo kwestii i teraz mogę podjąć jakieś decyzje. Co z tym fantem zrobić? Bardzo możliwe, że to była osoba, to jest osoba, która Was wodzi za nos, która Wam daje takie niejasne sygnały, która pokazuje, że niby jest Wami zainteresowana, a w gruncie rzeczy wcale nie jest tak bardzo zainteresowana. I jest to takie no mocno wątpliwe, jeżeli chodzi właśnie o tutaj te intencje. I wydaje mi się, że po prostu Wy stwierdzacie, że skoro ta osoba nie wie jeszcze, czego od Was oczekuje, nie wie, czy chce mieć relację z Wami, czy chce się tylko przyjaźnić, czy po prostu spędzić dobrze czas, czy szuka związku, szuka czegoś poważniejszego i no Wy stwierdzacie, że no to Wy musicie być osobą, która podejmie pewną decyzję, bo Was bardziej męczy właśnie to takie zawieszenie pomiędzy związkiem a, a singlem, a byciem singlem, niż, yy, niż cokolwiek, tak? Bo to wpływa na każdą sferę Waszego życia. I dlatego ta Królowa Mieczy tutaj nam się pokazuje. Jeżeli jesteście kobietkami, to jesteście taką babą z jajem. Osobą, która po prostu powie, słuchaj, wóz albo przewóz. Albo idziemy w tą, albo idziemy w drugą. I Wy wiecie, że to może Was przytłoczyć, to może Wam wa- sprawić, że, no, że nie będziecie czuć się najlżejsi, bo ta dziesiątka różdżek tutaj pokazuje taki natłok tych wszystkich emocji, ale przynajmniej będziecie mieć jasną sytuację. Zresztą w ogóle ten sąd ostateczny jest taki pokazujący taką równoważnię, że albo tędy, albo tędy. Wybieraj. Wybierz drogę, po prostu nie wodź mnie za no, nie wódź mnie za nos. I Wy zdajecie sobie z tego sprawę, że będą tego konsekwencje i jesteście w stanie się po prostu z nimi zmierzyć, bierzecie to po prostu w tym wypadku na Wasze barki. E, tak to widzę, moi drodzy, no otwarta po prostu komunikacja, to często e, się przewija w moich czytaniach, ale no warto w to, warto w to inwestować. Dobra, moi drodzy, przejdziemy dalej i przejdziemy sobie do czytania na miłość, ale już dla osób, które są w związkach, bo tamte czytanie dla singli, no to było dla singli w pewnej dziwnej, specyficznej sytuacji, ale teraz przejdziemy sobie już do związkowców. Zobaczmy, cóż ciekawego mamy dla osób w relacjach, osób w związkach. Sprawdźmy, jakie mamy karty dla Was, moi mili. Mhm. Zobaczymy, cóż mamy. Mamy maga, bardzo ładnie, jako pierwszą kartę. Pojawia nam się as kielichów. Mhm. I na samym końcu król e, pentakli. E, pojawia się dziewiątka też mieczy i mi się wydaje, bo ona się pojawiła na, mm, na samym spodzie i ją zauważyłam, więc ją też tutaj zostawię. Więc mamy maga, asa kielichów, króla pentakli i dziewiątkę mieczy. E, co mogę o tym powiedzieć? Że wy czujecie, że ten wasz związek jest naprawdę kompletny. E, I wasza osoba naprawdę przykłada dużą miarę do tego, żeby spełniać wasze marzenia. Do tego, żeby, mm, żeby sprawiać, że wy jesteście szczęśliwi. I to naprawdę jest takim ogromnym priorytetem, jeżeli chodzi o, o waszą osobę. I myślę, że w najbliższym czasie to jeszcze bardziej będzie widoczne. I wy, mm, ta dziewiątka mieczy tutaj na samym końcu, która się pojawiła, to może być karta, która mówi właśnie o tym takim rozmyślaniu i takiej zbędnej analizie. I może, nie wiem, jesteście nauczeni jakimiś przeszłymi relacjami, że jak ktoś się tak bardzo stara, to może coś ma za uszami. I zaczynacie gdzieś to sobie analizować, że może ta osoba wcale nie ma takich czystych intencji i wcale nie jest taka mm, zaangażowana, wcale nie jest taka pełna pełna tak, takich miłosnych uczuć, tylko ma jakieś drugie dno, że to nie jest takie czyste, że to nie jest takie przejrzyste dla Was. A moim zdaniem te intencje tej osoby naprawdę są czyste. Więc też nie pozwólcie swoim myślom aż tak bardzo galopować w kierunku, nie wiem, intryg, tego, że ktoś ma jakieś złe motywy, bo nie widzę tutaj tego wszystkiego zła. Ta osoba chce tego, tego zła, które sobie gdzieś tam wymyślacie. E, może część z Was, bo nie wszyscy oczywiście. Um, Ta osoba naprawdę chciałaby, żebyście wy czuli się komfortowo, żebyście się czuli dobrze w tej relacji i o to zabiega i może właśnie w najbliższym czasie robić tego po prostu więcej niż zazwyczaj, dlatego Wam się to wydaje takie podejrzane. Ale to nie oznacza, że nie wiem, że przyprawia Wam rogi, tylko po prostu zauważyła, że się mniej angażowała, więc teraz traktuje Was jako taki takie centrum wszechświata. As kielichów pokazuje taką świeżą dawkę, świeżą karawkę miłości, którą no po prostu Wam wylewa do kieliszka, żebyście Wy się napili, podegustowali tego. I tego Wam życzę, bo jesteście tutaj, nie chcę powiedzieć przytłoczeni miłością, ale będzie tej, tej, tych romantycznych sytuacji zdecydowanie więcej niż w poprzednich miesiącach, co no, będzie oderwaniem od rutyny, dlatego też możecie się zastanawiać, czy wszystko jest ok, czy wszystko jest tak, jak powinno być. To jest absolutnie normalne. Będziecie rozpieszczani, ja myślę, że też możecie spodziewać się jakiegoś prezentu od tej osoby. Um, mo, mo, bardzo możliwe, że ta osoba po prostu będzie chciała y, kupić Wam coś albo zrobić dla Was coś, co, o czym zawsze marzyliście, o czym kiedyś tam wspomnieliście i ta osoba to zapamiętała, tak żeby po prostu uczcić Was jako partnera. Nie doszukujcie się w tym wszystkim drugiego dna, bo to może być taki miecz, który, który Was bardziej ukłuje, a przy okazji ukłuje też Waszą osobę. Dobra, przechodzimy dalej i przejdziemy sobie do czytania na, na karierę, pracę i finanse. Zobaczmy, cóż mamy, jeżeli chodzi o ten aspekt dla Was, moje drogie koziorożce. Sprawdźmy, zobaczmy, co u moich koziorożców, jeżeli chodzi o miłość, nie miłość, Boże, pracę, karierę i finanse. Mm, właśnie, sprawdźmy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o pracę, karierę, finanse. Pojawia nam się cesarz, więc tutaj naprawdę idzie to w dobrym kierunku, ale też ósemka kielichów. I wiecie co, ja tutaj czuję taką, na samym końcu miarkowanie, czuję tutaj taką energię um, niespoczywania na laurach, bo nasz cesarz, on mógłby spocząć na laurach, bo on jest w dobrej sytuacji finansowej, czuje się pewnie, nie ma tutaj żadnego takiego motywu, który świadczyłby o tym, że ta stabilizacja będzie zachwiana. Nie. Tu w każdej tej, z tych kart jest stabilizacja. Tylko że mm, ósemka kielichów pokazuje nam to, że Wy nie chcecie siedzieć na tronie i pokazywać wszystkim, to masz zrobić, to masz zrobić, to masz zrobić, rzucać yy, jakimiś zadaniami i po prostu być takim, wiecie, szefem szefów. E, tylko właśnie chcecie się rozwijać, więc chcecie się aktywnie angażować w to, co się dzieje, e, a nie tylko robić takie rutynowe rzeczy. Chcecie się też czegoś nowego nauczyć, więc ym, Potrzebujecie takiej sty- stymulacji intelektualnej, którą może faktycznie Wam dać praca. I bardzo ważne w tym wszystkim jest to, że ja tutaj widzę taką nową drogę trochę, więc może jakieś dodatkowe szkolenie, gdzie w pracy czujecie się dobrze, w swojej branży czujecie się dobrze, ale też potrzebujecie dodatku, potrzebujecie czegoś odrobinę większego i dlatego ta ósemka kielichów, żebyście poszukali innej ścieżki i może właśnie zainwestowali w jakieś szkolenie, zainwestowali w jakiś kurs, może będziecie mieć więcej czasu w wakacje przykładowo, to zróbcie coś, um, coś innego, żeby faktycznie czuć się dos- dostymulowanym, żeby to nie było takie płaskie, tylko żeby właśnie więcej zainwestować w samych siebie i w swój rozwój, jeżeli chodzi o po prostu takie rozruszanie mózgu. Na samym końcu umiarkowanie i to jest, myślę, że taka rada, żeby też nie przeholować w żadną stronę. Ja myślę, że koziorożce generalnie nie są znakiem, który, znaczy są znakiem, który potrafi przeholować, no bo w końcu waszą kartą urodzeniową jest diabeł, a on ma skłonności do różnego rodzaju przegięć. Natomiast e, to jest tylko taki wykrzykniczek. Uważajcie na to, żeby, żeby nie przeholować, bo e, jeżeli czujecie się zbyt pewnie, to też nie trwajcie w tym za długo, w tej takiej pewności w pracy, bo to może właśnie prowadzić do tego, że spoczniecie na laurach, a nie chcemy tego robić. Jeżeli szukacie jakiegoś szkolenia, znajdźcie jedno, a nie dziesięć. E, zróbcie coś porządnego, a nie dziesięć byle jakich. I to jest takie, mm, no to jest po prostu taki wykrzykniczek, o którym warto pamiętać, że skupcie się na czymś, co Was dowartościuje, co Wam doda trochę, nie wiem, pewności, czy poszerzy Wasze horyzonty, e, ale nie wrzucajcie sobie nie wiadomo ile, no bo to też wszystko właśnie z umiarem. Tak to widzę, moi drodzy. I ostatnia część czytania. Przejdziemy sobie teraz do czytania na ducha, ducha i emocje. I zobaczmy, jakie tutaj mamy karty dla Was, moje drogie koziorożce. Na czerwiec dwa tysiące dwudziestego czwartego. Niedługo też zacznę się, um, znaczy zbiorę się i będę robić czytania półroczne na drugą połowę roku, więc też trzymajcie rękę na pulsie, ale chciałabym to zrobić już po remoncie, już po tych różnych szaleństwach związanych z, um, z tutaj przeprowadzkami. Ale trzymajcie rękę na pulsie, bo na pewno to się pojawi. E, obiecuję Wam tutaj, moi drodzy. Dziesiątka pentakli. E, koło fortuny. Mhm. I siódemka mieczy. No właśnie, o tym mówiłam przy okazji czytania dla osób w związkach. Wy się obawiacie, obawiacie się nieszczerych intencji. I zobaczcie, że tutaj pokazuje nam się dziesiątka i dziesiątka. Znowu dziesiątka pentakli, dziesiątka koło fortuny. Po raz kolejny mamy takie, takie kombinacje z tymi dziesiątkami. Dziesiątki też mogą być dla Was bardzo, bardzo ważne, mm, ale ja tutaj czuję dużo właśnie takiej pewności, tego, że macie stabilizację w życiu i cieszycie się z tego, i, yy, ale ta siódemka mieczy tu się pojawia yy, tak jakby Doszukujecie się dziury w całym. I przy, to jest tak bardzo s-, y, związane z tym naszym myślicielem z pierwszej karty, karty wyroczni, która nadała ton naszemu czytaniu, że wy zamiast cieszyć się i radować, to w sumie raki miały podobne czy-, czytanie dzisiaj. Zamiast cieszyć się i być e, takim radosnym z tego, że w życiu nam się układa, że wszystko idzie po naszej myśli, to my się zastanawiamy. My się zastanawiamy, bo my nie wiemy, czy tak jest. E, I to może być zgubne. To może być zgubne, bo takie szukanie dziury w całym też, też powoduje to, że jesteście zestresowani, że nie do końca, nie do końca czujecie się dobrze w tej sytuacji, w której powinniście czuć się dobrze, bo to jest dobra sytuacja, to jest sytuacja, która Wam daje mnóstwo błogosławieństw i zamiast to docenić, to właśnie szukacie dziury w całym. Nie szukajcie, nie szukajcie, e, po prostu pocieszcie się tym, co, co jest, bo to jest, to jest życie i myślę, że ta środkowa karta, to koło fortuny, które nam się tutaj pojawiło, to jest też taka Wasza świadomość, że raz się jest na wozie, raz pod wozem. Koło fortuny zazwyczaj oznacza szczęście, ale jak się im, nim inaczej zakręci, to też mamy tutaj, wiecie, bankruta, jakieś tam minusy i tym podobne. Więc myślę, że takim naprawdę dobrym odwzorowaniem koła fortuny jest właśnie to powiedzenie, że raz pod wozem, raz, raz na wozie, raz pod wozem. Raz jesteśmy na górze, raz nam się wszystko udaje, cieszmy się z tego. Jak jesteśmy pod wozem, postarajmy się stamtąd wykaraskać. Tak to widzę, moi drodzy, nie szukajcie dziury tam, gdzie jej nie ma. A jak się pojawia dziura, to ją po prostu zszywajcie. Ale nie manifestujcie e, tych, tych negatywnych rzeczy. Pamiętajcie, że nasze negatywne myśli też są formą niestety manifestacji. Tak to widzę, moi drodzy. Dziękuję Wam ślicznie, koziorożce. Było mi niezmiernie miło. Dajcie znać oczywiście w komentarzach, czy czytanie rezonuje. No i widzimy się w kolejnych. Do zobaczenia.